Witajcie na kanale Tysiąc Smaków. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować puree ziemniaczane. Do przygotowania potrzebujemy kilogram ziemniaków, 60 g masła, 70 ml śmietany, 100 ml mleka, szczypta gałki muszkatołowej, sól i pieprz. Ziemniaki obieram. Wrzucam do garnka i gotuję do miękkości. Następnie przeciskam przez praskę. Aby puree było puszyste, należy przecisnąć przez praskę dwukrotnie. Do garnka wlewam mleko, dodaję śmietanę, gałkę muszkatołową, sól i pieprz. Podgrzewam, ale nie doprowadzam do wrzenia. Do przeciśniętych ziemniaków dodaję masło oraz wlewam gorące mleko ze śmietaną. Dokładnie mieszam do połączenia składników. Dokładny opis składników znajduje się w opisie pod filmem. Jeśli przepis Wam się spodobał, zachęcam do subskrybowania mojego kanału, gdzie znajdziecie więcej moich przepisów. Będzie mi również miło, jeśli zostawisz łapkę w górę. Wszystkie dokładne opisy moich przepisów znajdziesz na stronie tysiącsmakow.pl, na którą serdecznie zapraszam.